Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Piłka wybita spod nóg rywala. Prostopadłe podanie, szansa! Jest podanie w ofensywie, co dalej? Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Podanie do Patryka Kuna. Szukają teraz sposobu, by przebić się przez obronę rywala. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Takie gole potrafią zdobywać tylko zgrane drużyny. Świetne panowanie nad piłką, wymiana podań. Obrona nie potrafiła na to zareagować. Brawa należą się nie tylko za strzał, ale za całą budowę akcji.
No to mamy 1-0. Marko Poletanović. Niewulis. Zoran Arsenić. Poletanović. Akcja przyspiesza, dobry lob. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Uwaga, posyła piłkę w pole karne, jest komu zagrać. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Uderza teraz, z naprawdę daleka. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Marko Poletanović. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Korner dla Rakowa. Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Dośrodkowanie w pole karne. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Gol! Raków! Ależ radość piłkarzy z Częstochowy!
Kibice również się cieszą na trybunach. Zasłużone chwile radości.
Popatrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Krótko to rozegrali, a potem świetnie dograł. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Na razie 2-0. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Wślizg w polu karnym. Gdyby się pomylił, byłby karny. Teraz tylko byle bez straty. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Ma teraz dobrą okazję. Gol, proszę państwa. Teraz ich przewaga rośnie do 3 trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
A więc mamy 3-0. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Aj, teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Niepewnie teraz to zagrywa, chyba chciał to wybić daleko.
Zarysowała się spora przewaga Rakowa pod kątem posiadania piłki. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Andrzej Niewulis. Marko Poletanović. Mija obronę tym podaniem. Bez zagrożenia jednak, bo defensywa bezbłędnie przejrzała tę intencję. Jest out dla Rakowa. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. Marko Poletanović. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Teraz krótkie rozegranie. Arsenić. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami... Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Powiększają przewagę 5-0. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Petraszek. Arsenić. Gwilia. Tracą piłkę częstochowianie. Znakomite, prostopadłe podanie, ale ostatecznie strata, choć sam pomysł podania naprawdę dobry. Tomasz Petraszek. Andrzej Niewulis. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Niewulis. Tomasz Petraszek. Patryk Kun. Uwaga, wychodzi sam na sam. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Zobaczmy powtórkę. Piękne, prostopadłe podanie na granicy spalonego. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
A więc pogrom 6-0. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Niewulis. Petraszek. Zoran Arsenić. Mateusz Wdowiak. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Podanie do Wdowiaka. Ma sporo przestrzeni, może dośrodkować. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
No, grając w ten sposób drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Mateusz Wdowiak. Andrzej Niewulis. Zoran Arsenić. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. No, nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Tomasz Petraszek. Mateusz Wdowiak. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Zablokowany ten strzał. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Ma czas i miejsce na centrę. Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę. Niewulis. Tomasz Petraszek. Mateusz Wdowiak. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Zoran Arsenić. Niewulis. Petraszek. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Walerian Gwilia. Dobrze go teraz znalazł. Nie najlepszy strzał głową. Łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Andrzej Niewulis. Tomasz Petraszek. Mateusz Wdowiak.
Traci tę piłkę bez faulu. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Niewulis. Tomasz Petraszek. Tylko minuta dodatkowego czasu. Andrzej Niewulis.